Witam serdecznie. Poczekamy, aż pojawią się goście. Dziś kolejne zatrzymanie, to jest 14.06.2022 na polecenie Prokuratury Rejonowej w Jeleniej Górze. Kiedy nie ma mojego obrońcy w kraju, tak postępują, jak postępują. Zaraz, zaraz wytłumaczymy i będziemy mówili, o co chodzi. Poczekamy, poczekamy, aż dojdą ludzie. O, już mamy pierwszych, a poczekamy, będzie troszkę więcej. O, witam was serdecznie. <clears throat> Dziś, moi drodzy, o godzinie 9:40 na polecenie Prokuratury Rejonowej w Jeleniej Górze zostałem zatrzymany z mieszkania i przewieziony do Prokuratury Rejonowej, do pana prokuratora, już państwu powiem, jak on się nazywa, Radosław, no prokurator Radosław, niech zostanie w ten sposób. Proszę Państwa, Prokuratura Rejonowa w Jeleniej Górze uznaje, że w sposób prawidłowy mnie informuje o czynnościach i zaproszenia, że ja nie odbieram wezwań, czym utrudniam śledztwo. Cóż, jeżeli ktoś wyśle do kogoś 10, a 17, moi drodzy, wyznacza termin czynności, ja odbieram to 25, bo od momentu awiza jest 14 dni na odbiór, to przepraszam najmocniej, ale to, panie prokuratorze, nie jest moja wina, tylko macie niedokształcone panie, które adresują wysyłkę. Po pierwsze, ja się nie ukrywam, a sprawa dotyczy, moi drodzy, Domu Dziecka Nadzieja. Pamiętacie film, w którym żeśmy udali się, ponieważ pracownica Domu Dziecka zadzwoniła do nas, że w czasie pandemii szczepione są tam dzieci na te tak zwane szczypawki. Udaliśmy się do tego domu dziecka, gdzie były wszystkie drzwi pootwierane od samego dołu do samej góry. Grzecznie weszliśmy, chcieliśmy porozmawiać z panią dyrektor na temat kwestii zrobionych badań na glifosat, bo przecież 250 dzieciaków zostało zbadanych, mieliśmy ze sobą wyniki badań dzieci w związku z powyższym. Chcieliśmy, żeby pani dyrektor podjęła decyzję, zanim będzie te dzieci szczepiła i podejmowała decyzję o szczepieniu, czy ktokolwiek będzie wyrażał zgodę na szczepienie dzieci z domu dziecka, żeby zweryfikować kwestię obecności glifosatu i zadać pytanie proste lekarzom, jak i zarówno Ministerstwu Zdrowia, na interakcję glifosatu ze szczepionkami. No i cóż widzimy? Moi drodzy, pani dyrektor w obawie, ponieważ my żeśmy złożyli zawiadomienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa przez panią dyrektor, dokonywania, podejmowania decyzji na temat szczepień na ten srowit, no tutaj próbując, moi drodzy, zasłaniać się kwestią dobra dziecka, złożyła zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa. Prokuratura rejonowa po roku czasu wszczęła postępowanie i stawia nam zarzuty z artykułu 193 paragraf 193 KK w związku z artykułem, moi drodzy, 212 jakiegoś tam znieważenia. Nie wiem, w jaki sposób można kogokolwiek znieważyć. No i pan prokurator mówi, bo pan straszył dzieci. No, proszę państwa, no z pełnym szacunkiem, ale jeżeli my przychodzimy w interesie dzieci, a w szczególności z wynikami badań, sfinalizowaliśmy i sfinansowaliśmy badania dzieci na obecność glifosatu w Jeleniej Górze 250, no to jak możemy przyjść i straszyć dzieci? To już w ogóle jest poplątanie z pomieszaniem. Ale ten sam pan prokurator w rozmowie ze mną powziął informację o trutych dzieciakach i zobaczcie, ta sama prokuratura, która działa w Jeleniej Górze, do której złożyliśmy zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa na nieletnich, a w szczególności trucia, no przecież mamy 300 dzieciaków, oficjalnie wyniki badań, zrobił to prezydent miasta, który zaniechał, nie powiadomił prokuratury. Tu prokuratura, moi drodzy, nie stawia nikomu zarzutów. Roundup jest trucizną, która zagraża posłom i senatorom, zagraża prokuratorom, sędziom, ale nie zagraża, moi drodzy, ludziom. Nie zagraża istotom żywym. No tym, którzy notabene płacą podatki na to, żeby system kontroli to kontrolował. Raporty nikowskie pokazują co innego, że jesteśmy permanentnie truci, jakość wody nie jest kontrolowana. No i cóż widzimy. Przewieziono mnie dzisiaj do prokuratury, postawiono mi zarzuty, których ja nie rozumiem. Pan prokurator mnie pytali, ja po prostu nie rozumiem, bo normalny człowiek nie jest w stanie zrozumieć takich ambarasów, które oni tutaj robią. Po pierwsze, żeby do czegoś wtargnąć, to by trzeba było coś zniszczyć. Jeżeli ktoś wchodzi w sposób normalny, a jest atakowany, jeżeli pani dyrektor, która podejmuje decyzję i w danej placówce podejmuje szczepienia, zamiast rozmawiać, zamiast oprzeć się na wynikach badań, zainteresować się kwestią, składa zawiadomienie. No naturalnie, proszę państwa, Tylko powstaje pytanie, czy te domy dziecka tak naprawdę dbają o interes dziecka, czy pani dyrektor, powziąwszy wiedzę na temat strucia dzieci, poinformowała lekarzy i zrobiła badania dzieciom, a następnie, moi drodzy, zapytała się ministerstwa. My żeśmy zapytali. Ministerstwo Zdrowia, jak i zarówno, moi drodzy, Instytut Wdrażania Leków, jak i zarówno lekarze, szpitale, Szpital Kotliny Jeleniogórskiej nie wiedzą na temat interreakcji szczepionek z glifosatem. A skoro oni nie wiedzą, to odpowiedzmy sobie na podstawowe pytanie, czy można, czy jest to bezpieczne, jeżeli w organizmie dzieciaków funkcjonuje, nie tylko dzieci, ale zarówno naszym, funkcjonuje substancja, która tak naprawdę jest tak kontrowersyjna i kancerogenna, która nie powinna się znajdować. Więc pan prokurator, no, jak on się tam zwał, jak zwał, no ale taki nawet Radosław, przyjemny, żeśmy sobie troszeczkę porozmawiali, czy z urzędu w sytuacji, kiedy wiedzą, że na przykład na terenie miasta Jeleniej Góry są zbadane dzieci, sądy, prokuratorzy, sędziowie, czy oni w sytuacji, kiedy my dostarczamy dokumenty, a oni powzięwszy wiedzę o masowym truciu, o raportach nikowskich, nie powinni z urzędu wszczynać postępowania w stosunku do tych osób. Ale zobaczcie, system próbuje z ofiar zrobić przestępców. Oni próbują zrobić z nas przestępców. I jeszcze pan prokurator mówi, no wie pan, panie Marcinie, ja wysyłam do pana, ja to daję kobiecie na biurze, na okienku podawczym, żeby ona to do pana zaadresowała. Ona to zanosi na pocztę, no i to już jest według nich uznanie, że oni już powiadomili Bustowskiego. No niestety, proszę państwa, studiując na Wydziale Prawa, miałem styczność tak naprawdę ze słowami, jeżeli chodzi o wymiar prawa i prawodawstwa, z profesorem Trzcińskim, profesorem Bojarskim, z Kazimierczykiem, ale i zarówno z profesorem Jackiem Gieskiem, no i tutaj z profesorem Posnowem, dotyczącym KPK, kodeksu karnego. No, proszę państwa, istota zasad praworządności, która jest łamana, w szczególności ustawa o doręczeniach, przez prokuraturę, która uznaje, że w sposób prawidłowo informuje, a my utrudniamy śledztwo, no to przepraszam najmocniej, to albo te panie w prokuraturze, które wysyłają te wezwania, są niedokształcone, albo nie mają w ogóle kompetencji, Bo my nie robimy niczego, co by utrudniać miało śledztwo. Ja bardzo chętnie spotkam się z prokuratorami na debatę publiczną i dyskusję. Ilu prokuratorów w Jeleniej Górze powzięło wiedzę? Dzięki temu, że my to, co robimy z Armandem, że chodzimy do prokuratury, pod prokuraturę, z megafonami, informujemy, to prokuratura okręgowa, zwłaszcza jej rzecznik prokuratury okręgowej, zabronił stosowania środków na bazie glifosatu na parkingu i przed prokuraturą. To jest ten właśnie pozytywny oddźwięk społeczny i przekazywania informacji, który wpłynął na pana rzecznika prokuratury okręgowej w Jeleniej Górze, że oni przestali stosować Roundup. No i teraz, proszę państwa, jeden z prokuratorów, pani Elżbieta Szczygieł, która stawia mi zarzuty próby otrucia posłów i senatorów, no panią Marzenę Machałek, Krzysztofa Mroza i szereg innych jakichś jeszcze osób, substancją trującą o nazwie Roundup na spotkaniu członków partii PiS w Jeleniej Górze, uznaje ten środek za truciznę, ale kiedy ten środek jest w moim organizmie i 350 dzieci, to ta prokuratura milczy. A wiecie, dlaczego tak się dzieje? Bo to wy biernie przyzwalacie im na to i nie upominacie się. Dziś prokuratura rejonowa, jak i zarówno prokuratura okręgowa w Jeleniej Górze powinny być zasypane listami niezadowolenia społecznego z całej Polski. A kserokopie powinniście wysyłać mailem na mój adres mailowy, że wysłaliście takie listy, żebyśmy w sądzie mogli pokazać tą ilość niezadowolenia społecznego. To samo powinniście zrobić i wysyłać do prokuratury rejonowej w Lwówku Śląskich na adres pani Elżbiety Szczygieł listami poleconymi, zwykłymi i innymi. Ale zróbcie ksero, żebyśmy mieli potem dowód na to, że jest tak liczne poparcie społeczne naszego działania do wykazania tak naprawdę tego, że to my działamy w interesie, a nie oni. Bo oni działają w interesie krycia nieprawidłowości systemu. Pan prokurator, pani Elżbieta Szczygieł, przecież ona bardzo dobrze wie o raportach nikowskich, ona dostała raporty nikowskie. Prokurator, który na podstawie artykułu 304 powziął wiedzę o przestępstwie na nieletnich, ma obowiązek w związku z artykułem 231 i w związku z artykułem 160 powiadomić prokuraturę o przestępstwie na nieletnim. Jeżeli, proszę Państwa, oni tego zaniechują, To tym samym taki prokurator, sędzia, jak i zarówno, moi drodzy, policjant, popełnia przestępstwo, łamiąc Konwencję Praw Dziecka, a tym bardziej powinny o tym mówić media, które są zobowiązane na podstawie Konwencji Praw Dziecka o tym fakcie informować opinię publiczną. Nie możemy się zgadzać na coś takiego. To są dokumenty z dzisiejszego zatrzymania, moi drodzy. Proszę bardzo, zobaczcie. Proszę bardzo. To są dzisiejsze dokumenty z zatrzymania mojej osoby. I to zobaczcie, co się w tym kraju dzieje. Dzieciaki umierają na nowotwory. Korporacje zarabiają na śmierci ludzi. W tym kraju się chyba tylko opłaca zakład pogrzebowy prowadzić. Ale prokuratorzy, którzy są do tego powołani i zobligowani na podstawie Konwencji Praw Dziecka, przepisów Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, przepisów prawa, kodeksu postępowania karnego, jak i kodeksu karnego, milczą. Ten fakt, moi drodzy, jest niewygodny, więc roznieście to jak gówno na butach. Udostępniajcie, rozpowszechniajcie i zasypujcie listami prokuraturę. Z jednej strony, moi drodzy, też chciałbym się do Was zwrócić o możliwość wsparcia Team Bustowskiej, bo, no, moi drodzy, bez prawnika tutaj się nie obejdzie, a w szczególności nie obejdzie się, moi drodzy, bez udziału ludzi podczas procesów. To wy musicie licznie być na salach rozpraw jako opinia publiczna. To wy musicie być i pokazać, że wy się na to nie godzicie, bo wtedy dopiero prokuratorzy, sędziowie będą widzieli, że opinia publiczna, a zwłaszcza suweren na podstawie artykułu 4 Konstytucji nie życzy sobie takiego chamstwa i takiej bezczelności. No tak, to bardzo mocno odbija się, moi drodzy, na zdrowiu, a w szczególności na zdrowiu mojego ojca, który ma 76 lat. Pani prokurator Elżbieta Szczygieł, wystawiając mi dozór policyjny i zakaz opuszczania kraju, z uśmiechem na twarzy powiedziała: teraz pan nie będzie mógł jeździć za granicę. Ja mówię, ale ja jeżdżę z ojcem do szpitala. Do szpitala, ponieważ on się leczy. 75-latek. To pana problem. To pana problem i pana mecenasa.
Z uśmiechem na twarzy to robi, rozumiecie? I ona się nazywa Elżbieta Szczygieł, która ma w dowodzie osobistym obywatelstwo polskie. Sprawa trucia dzieci nie jest dla niej istotna. Dla niej jest istotne, żeby chronić dupę Jarosława Kaczyńskiego, Andrzeja Dudy, który otrzymał petycję na temat raportów nikowskich i trucia dzieci, gdzie żywność, a zwłaszcza związki chemiczne w tej żywności przekraczają 681% ADI. To nie są badania zrobione przez Bustowskiego. To są badania zrobione przez Najwyższą Izbę Kontroli. To są raporty nikowskie. To jest ostatni raport nikowski dotyczący jakości żywności. Najgorszej w Europie żywności. Z braku systemu kontroli weterynaryjnej i wszystkiego stosowania antybiotyków, które trują i uszkadzają i robią antybiotykoodporność u dzieci. Konsekwencje tego ponoszą pokolenia. Dlaczego tak się dzieje? Bo my na to pozwalamy. Mam nadzieję, że na dzień dzisiejszy ten film skopiujecie i wrzucajcie go wszędzie, gdzie się tylko da. A jak mnie zamkną, to mam nadzieję, że przynajmniej będziecie pamiętali, że ktoś walczy. Ja walczę, moi drodzy, tylko i wyłącznie ze względu na dzieciaki. Bo te 250 matek, które zrobiły badania, moi drodzy, mają własne dzieci w dupie. To jest najbardziej przykre i najbardziej smutne, że 250 matek z Jeleniej Góry powinno zasypywać prokuraturę. To te 250 matek wspólnie ze swoimi rodzinami, babciami, dziadkami powinny być na sprawach sądowych. I pytam się, gdzie wy jesteście? Zrobiłyście badania i pozwalacie biernie truć własne dzieci. Wyjdźcie w końcu ze strefy komfortu i stwórzcie jedną dużą organizację. Najwyżej będziemy jak w seksmisji. O, bocian. Niestety, ale faceci zachowują się jak, kurde, cioty. Normalne jak cioty. I później nie dziwcie się, że kobiety mówią, że kobiety mają większe jaja niż faceci. No właśnie, tak to prawda, więc trzeba przywrócić w Polsce obligatoryjną służbę wojskową, żeby po pierwsze wiedzieli, co z czym się je i w ogóle po co. Nie sztuką jest zrobić dziecko, panowie, tylko jeszcze sztuką jest podjąć tak naprawdę działania W imieniu własnych rodzin, własnych dzieci. I nie godzić się biernie, siedzieć na kanapie z piwkiem, przyglądać się, a może niech inni walczą, to oni wywalczą, ja nie będę się narażał. No to zobaczycie, jak cały naród zapłaci za kredyty. Będą zabierać mieszkania, domy, będą zabierać samochody, nie będziecie mieli co jeść. Słuchajcie radia, już dzisiaj głośno mówią, że 5 miliardów złotych będą musiały zapłacić samorządy za prąd, że są przerażone, że trzeba bilety podnieść, że trzeba czynsze podnieść, że trzeba podnieść podatki od nieruchomości. No, moi drodzy, ale samorząd to to jest. To my, ludzie. Tylko tutaj nas reprezentują tacy jak Jerzy Łużniak. Przecież Państwowa Izba Obrachunkowa stwierdziła, że pan prezydent swoim wybranym jakimś tam pracownikom rozdysponował 300 tysięcy złotych covidowego, moi drodzy, niezgodnie z przepisami ustawy. No ja się pytam dzisiaj prokuratora, pana Radosława, a co prokurator z tą wiedzą zrobi? Bo dzisiaj powinniśmy wszcząć postępowanie, to są nasze pieniądze. Zobaczcie, 300 tysięcy złotych. Co zrobił prezydent miasta Jeleniej Góry? Rozdał 300 tysięcy złotych. Wie o setce strutych dzieci. Czy sfinansował w ogóle jakiekolwiek sposoby leczenia, oczyszczania, detoksykacji tych organizmów, tych dzieci? Jakąś wdrożył kampanię, jakąś zrobił debatę publiczną w tej sprawie? Nie. Załatwia swoje partykularne, polityczne, platformusowskie, Koalicji Obywatelskiej, interesiki, interesiki jednej słusznej partii, Koalicja Obywatelska, druga słuszna partia Prawo i Sprawiedliwość, Konfederacja, która milczy w sprawie trucia dzieci. No ale dzisiaj widzimy, pan poseł Urbaniak krzyczy, że nagle będzie głód i bieda, i rolnictwo się rozjeżdża, wszystko się rozjeżdża. Oni tylko powtarzają to, co ja powiedziałem w 2018 roku, ale to nie było istotne. W kampanii wyborczej nie było istotne, kiedy trzeba było o tym mówić, kiedy trzeba było walczyć, kiedy trzeba było robić i działać. Oni powiedzą zawsze, my nic nie możemy. Pozdrawiam serdecznie. Rozpowszechniajcie, udostępniajcie, a my zakładamy stronę internetową, moi drodzy, z terminami rozpraw i mam nadzieję, że aktywnie ci z Wrocławia, okolic, Wałbrzycha i ten, plus te środowiska takie prawdziwe, może antysystemowe, 5% z tych 100% może zacznie przyjeżdżać, a może wy, mieszkańcy, ruszycie w końcu tyłki ze strefy komfortu i przyjdziecie w sprawie własnych rodzin, własnych dzieci, bo my to robimy dla dzieci. Pozdrawiam.